Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Blair Witch. Ciebie też. Bullet, Bullet, pamiętam. No i, i co? To chyba zaczynamy tę przyjemniejszą część podróży, jak rozumiem. Bullet, a ty dalej tak tu w tym samym miejscu to samo?
This thing again. Oh, no, it's a different one. Oh, someone had too much time on their hands.
No ta wygląda na bardziej zużytą. Do kieszeni. Bullet, trochę mnie martwi twój optymizm.
How, how did it end up back here? Hmm. There's a tape inside. Might as well see what's on it.
Czerwone kasety pozwalają zmieniać rzeczywistość. Zwracaj uwagę na otoczenie oraz na to, co widzisz na filmach. Przewijaj w przód, w tył i zatrzymuj odtwarzanie w ważnych momentach, by zmienić stan i położenie obiektów. O! O! To mi się zaczyna podobać. Wskazówka, ognisko. Niewiele to mówi na ten moment. A faktycznie jest coś koło nas. Można to zobaczyć w trakcie odtwarzania poza widokiem kamery. To coś, co robi Io Io, jest tam na ziemi. Jak rozumiem, tutaj specjalnie... O, nawet kolega nam przybliża widok. Tutaj specjalnie nic nie możemy zrobić więcej. A, czyli zostawiamy widok kamery.
The hell? This... This wasn't here a minute ago, right, buddy?
Już rozumiem, jak mamy zmieniać tę rzeczywistość, ale to czemu tu chłopaka nie ma?
This tape. Did it just... No, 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 that's not possible. Well, get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
Kurczę, ja bym Bulletowi chciał dać... No masz.
Bullet!
Ciasteczko w końcu. Na odwagę.
Well, you know what to do, buddy. Just like in training. Good boy. Now, you do great on the force if you weren't so stubborn.
Bullet, dlaczego świecą ci się oczy?
F M twenty-one seventy-six. The field manual. Great. First it's witches and curses, and now what? A commando?
I znowu Kingdom Come. Rozumiem, jak zająć się zwierzyną. Gdybyśmy ją upolowali. Bullet? A tam jesteś. A może niech świecą ci oczy. Z daleka eo eo by mógł robić, to by łatwiej było na niego trafić, szczególnie w tym ciemnym lesie. Bardzo ciemnym lesie.
Jeszcze na szczęście obroża trochę daje o sobie znać z daleka. Ale...
What's going on, boy?
Ale... Mam obawę. O, o! Mam obawę.
Weird. It's definitely man-made, but what is it? It's okay, buddy. It's all gone. See?
Olga. No. Chyba już... Bullet! No szybki jak pocisk. Ale jedno, co jest zastanawiające, mamy bardzo dużo ścieżek dookoła, które być może doprowadziłyby nas do kolejnych ciekawych miejsc. No póki co biegamy za Bulletem, tak? Ale nie jest powiedziane, że nie dałoby rady tego rozwiązać jakoś inaczej. Na przykład chodząc własnymi ścieżkami. Bullet, wiesz co, czas na ciasteczko, bo boję się, że nie będziemy mieli okazji. Pogłaszcz, pogłaszcz. A chcę zobaczyć, jak to działa.
Yeah, good dog.
Też na pewno wpływ na fabułę ma ta kwestia, czy niszczymy, czy nie niszczymy tych tam figurek. Skórzany portfel? O proszę.
Hey, Jess, looking good. It's like she hasn't aged a day since then.
Ty kolego, ale to tam chyba już nieaktualne. Przepowiednia dla ciebie. Popełniono niewybaczalne błędy, w tej chwili nie ma już odwrotu. Pamiętaj jednak, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Przyjmij do wiadomości sytuację, w której się znajdujesz i podążaj za powiewem zmian. By zrozumieć swoją sytuację, musisz zajrzeć głęboko w otchłań. Tylko w ten sposób twym oczom ukaże się pełen obraz. Moja porada, przygotuj się na niespodziewane spotkanie po latach. Twoje szczęśliwe liczby cztery, siedem, pięć, dwa, osiem, pięć. No i tyle z totolotka.
Little something I brought back from our trip to Santa Monica. Couldn't bring myself to throw it out.
Aleś zabrał tych smakołyków?
Heel! There you go, buddy.
Trzy ciasteczka na taką podróż. No dobra, Bullet, idziemy na polowanie. Bo jak przyspieszył od razu, to są te Scooby Snacki chyba. Nawet latać się nauczył od nich. No. I znikać. Nie no, świetnie, Bullet. Myślę, że mimo wszystko nie będziemy póki co kombinować z chodzeniem po innych ścieżkach, a zaufamy temu tutaj.
Still on track, buddy?
I can't just ignore him.
R B.
Uh, go, go ahead.
Go ahead. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours. First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you?
Uh, we, we went down a ravine and headed north, up to an old campsite.
Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite.
Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north.
For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you.
Emmett, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point you in the right direction.
Ellis.
I'll keep you posted. Over and out.
Byłbym za tym, żeby słuchać szeryfa, ale jak ktoś lubi nocne podróże po lesie, nie będziemy mu bronić. Szczęście też, chwała, że jest taki towarzysz podróży i mam nadzieję, że nie będzie fragmentów, w których będziemy musieli się poruszać tutaj bez niego. Jednak to w horrorach zawsze dodaje takiego dodatkowego efektu, lekkiego uspokojenia. Tak było kiedyś Devil Inside, bodajże taka gra, gdzie za nami chodził cały czas kamerzysta. Wszystko było spoko, dopóki był on przy nas. Piesku. Nie wiem, czy mam wrażenie, jakbym coś widział w tym lesie, ale to chyba tylko wyobraźnia.
What is it, boy? Something wrong?
Kolejna łapka.
Weird. Better now, Bullet?
I kolejne zdjęcie. Artur. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi. Tylko pytanie. Czemu przy tych łapkach są powieszone zdjęcia?
Bullet, what's wrong? Work, damn it!
Get a grip, Ellis. It's just a tree. Come on, Bullet! Ellis to base. Emmett, I just wanted to say, uh... yeah, I, I know I screwed up, and, I, and I'm sorry.
I told you already, Ellis. What's done is done. No point in dwelling on the past. You found the kid's cap, you're still in one piece. And hey, at least we still got radio contact. All in all, could have been much worse.
Yeah. Yeah, you're right. Thanks, Emmett. Over and out.
A, a to nie zgłosimy może takiego drzewa, po którym, z którego coś cieknie. No nic, chyba straciłem nadzieję, że coś z tym można zrobić.
Ellis to base. I'm near a dead white tree.
O!
First I've... Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, that's enough. I'm going home. Keep us posted, Ellis. Uh, over and out.
Działa! Wiemy na przyszłość, że wystarczy podejść bliżej. O! Kolejny obóz?
Base to Ellis. I think we found the ravine you were talking about. Any updates on your side? Ellis.
Yeah, actually, you, you know if anyone's ever done any construction work out here?
Like what?
Like reinforced concrete, foundations, or uh, trenches.
Trenches? Well, there hasn't been any military presence in these parts since the Civil War. Ellis, are you... Are you sure?
I know what I'm seeing, Lanning.
All right, all right. It's just... <sighs> Yeah, we're gonna look for that campsite and the... Uh, and the trenches, or whatever they are. Over and out.
No to over. Bullet biegnie tam, ale przyznam, że no grzechem by było nie zobaczyć.
Stay here, boy.
A czemu zostań tam, piesku?
Is that a bunker?
Grzechem by było nie zobaczyć, czy są jakieś inne możliwości.
Guess we're not gonna find out.
Ale rozumiem, że chcąc tutaj wejść, musimy gdzieś odkryć jakieś miejsce, gdzie dostaniemy kod. jeden, dwa, trzy, cztery nie działa.
No dobra. Nie ma tego tak dużo, można by było jakieś brute force'y i tak dalej stosować, ale... Jeszcze zobaczę, czy nie ma czegoś w okolicy. Zakładam, że gra nam podpowie co i jak, tak, gdzie. Chociaż moment, raz, dwa, szesnaście, no, no nie, trochę tych kodów by było. Bullet? Ale jak ci mówiłem, zostań tu, to zostań tu, a nie...
Heel!
Jesteś gdzieś tam. Znaczy trochę to jest przerażające, bo wygląda, jakby pies do nas strzelał, tak? Taki widok z gier.
Bullet!
Bullet? No świetnie. Ile, tyle nam zostało z tego schodzenia do bunkrów. Bullet! Dostał ciasteczka, a w ogóle nas nie słucha. No i jesteś. O, co ty masz?
A candy wrapper? Really? Come on, Bullet, you can do better than that. Go on, see if you can find something else. Attaboy, go get it!
Czy najgorsze jest to, że mamy się nie oddalać od Bulleta? A to jest naprawdę wiele miejsc, które chciałby się zobaczyć. No Bullet, czekaj, to jest samochód.
Huh. Not what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either.
No jak... O, jesteś. Wspólnie to my cały las to wysprzątamy.
There you go, buddy. Let's see.
O, może będzie kod do sejfu.
Wait, is that... It's Peter. I didn't see that, Peter. Ballsy move, kid. Peter. Balls.
Hmm. Kto był z Peterem? I czy my mamy... Jak rozumiem, mamy sobie zostawić tutaj otwarte przejście. Ale znów pytanie, czy jeżeli byśmy poszli tu i to leży na ziemi i byśmy to tak zostawili, to czy możemy teraz zawrócić?
Ellis to base. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
What? How did... Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious?
Yeah, th those tapes, they, they make things appear, but y y y there's no time landing. We have to find the kid. He's in serious danger.
Ellis, even... Even if that's true, I, I can't let you go alone.
We don't have much choice. Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
Hmm. O, a jednak.
The video was shot around here somewhere. There it is.
Pokaż Bulletowi. Liczyłem, że będzie tutaj kot, ale to mi się podoba, bo początkowo myślałem, że chodzi tylko o drzewo.
Come here, boy. Come on, boy. Peter's in danger, and we're the only ones who can help him. That's it. Take me to it.
Ajko dwieście, no i to jest zgrana ekipa. Tylko teraz pytanie, czy drzewo nie było na przykład jakąś aktywnością poboczną, gdzie mogliśmy też jeszcze czegoś szukać.
Go get it.
Jest... Nie, nie było. Chodź. Pogłaszcz pieseła.
Good boy.
A w międzyczasie... Good boy, dobra, to wiemy już, że samiec. W międzyczasie wracamy do kamery. Włącz noktowizor. O! Nie, lepiej oglądaj kasetę. Rozumiem, to jedyna rzecz, którą mogliśmy tu wyłapać, chociaż jeszcze szukam kodu. Do... Grzechem jest tam nie wejść. Pytanie, czy będzie powrót, czy jednak... Może mogliśmy gdzieś znaleźć jakąś jeszcze notatkę na ten temat. No dobra, póki nie spadło. No niech tak będzie, chociaż widzę, że to chyba nie zadziałało tak, jak miałem w planach. I drzewo dalej, albo to nie to drzewo. No pięknie, czasem sam sobie chyba utrudniam, czy wymyślam zadanie, jakie mamy do wykonania. Bullet, szukasz? Szukaj, szukaj.
Bullet, search.
Tylko nie problemów.
You sure this is the right way, buddy? Are we walking in circles, Bullet?
O. Serio krążymy w kółko? To by było dziwne.
Bullet! Where are you, buddy? Come on, boy. Don't make me chase you. Bullet, where are you? Shit! What? What the hell?
Bullet, co ty na to? O! Co to było? Pieseł. My mamy podejść... A to tylko źdźbło trawy. Tylko czy my mamy podejść do tego drzewa? Czy, czy to coś poluje na nas? O! Moment, my chyba mamy trochę jak w Alan Wake'u! Szukać! I atakować latarką, tylko Bullet, ty, ty powiedz, gdzie to... A tak! No najgorzej. Zwracaj uwagę na zachowanie Bulleta, a jego warczenie ostrzega cię przed niebezpieczeństwem, które czai się w ciemności.
Oh, you got nothing?
Nie oddalaj się od niego w trakcie walki, będzie on ci pomagał odnajdywać wrogów, ale pozostawiony bez pomocy stanie się łatwym celem. A to Bulletowi może się stać krzywda, a nie na... Nie no spoko, też jestem za tym, żeby to... to jego chronić. Rozumiem, że sekwencje walki odpowie... odpowiednio wcześniej nas wystraszą, tak?
They think I don't know. But I see them. I see them. Whenever I wake them up, they stare at me. They follow me. The light. It keeps them away. Keeps me safe. Need to hold on to the light.
Hmm, wydaje mi się, że z tego nagrania jako tako nic nie ma, bo wcześniej informowali nas o czerwonych kasetach, że one mogą zmieniać rzeczywistość. Ta była niebieska, więc być może to jest tylko
They think I don't know.
taka luźna informacja
I see them.
o tym,
Whenever I wake them up, they stare at me.
co tu się dzieje.
Follow me. They follow.
No dobra, zostawimy. To rozświetliło coś, ale mam przynajmniej taką nadzieję, że tak to działa.
Bullet! Seek!
Szukaj. Szuka, szukaj. To jest naturalna konstrukcja. O, o. No nie, znowu! Bullet! Chodź! Do nogi!
Bullet!
Nie oddalaj się od Bulleta. No jak mam się nie oddalać od Bulleta, jak go nie widzę? Panie, no... Czy to coś nas może zabić? Bullet! No szczekaj ty żeś! Najgorsza opcja, dać nam psa, którego nie widać. Bullet!
Heel!
Tu jesteś, no! Łobuzie. To Slendera przypomina. Przyzna, że próbuję upolo... Ach, mam cię! My chyba musimy jak najczęściej wołać Bulleta.
Heel! Bullet!
Wtedy dostajemy... O, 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 o! Dostajemy informację. Spalone. Offside. Nie, nie szukaj, Bullet, chodź do nas. Czy to jeszcze tu chodzi?
Come here, boy.
Oh, a to jest chyba to drzewo, no właśnie, które podnieśliśmy już odpowiednio wcześniej. Zastanawia mnie, jak wygląda kwestia życia w tej grze, czy po prostu w każdej scenie możemy ewentualnie zginąć, a, a po jej przejściu żyjemy na nowo, czy, czy, czy jak? Ale dobra, Bullet. To już naprawiliśmy dużo wcześniej. Jest miło.
Oh, hell. Maybe we could... Oh, oh, God damn it. We were so close.
Do you copy, Ellis? Over. Base to Ellis. Base to Ellis. Over. Ellis, answer me. Base to Ellis.
Go ahead.
Uh, the white tree you were telling us about. I, I found it. It's really here.
Yeah, why wouldn't it be? Anyway, I I'm nearby, so just wait for me there, okay?
Yeah. Just don't take too long.
Well, it's not like we have much choice. Let's go back, Bullet.
No, to jest dobry pomysł. Jakiś patyk dla Bulleta? Szukaj.
See if you can find something, buddy.
Albo chodź, wiesz co? Bullet, coś znalazłeś? No dobra, masz chwilę jeszcze dla siebie, za potrzebą czy za czymkolwiek. Być może znajdzie kody do schronu albo naszego nieprzyjaznego koleżkę z patyków. Przyznam, że sam pomysł na przeciwnika jest naprawdę przyjemny, tylko z perspektywy horroru oczywiście. Tylko mógłby on w ciemnościach być bardziej widoczny, tak, takie, takie coś, coś czerwonego mieć w sobie.
Bullet, search!
To jest to drzewo? Wygląda jak to drzewo, tylko tak
Nothing, eh?
wydawałoby się, że powinno to inaczej działać.
Heel!
Chodź, noga. Serio? Zrobiliśmy rundkę?
Ellis to base. Uh, Lanning, where, where are you?
Still under the tree.
What, but... So am I.
What? Are we talking about the same tree? White, leafless, uh, black vines all over?
Yeah, that, that's the one.
Well, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God damn it, Ellis. It was a mistake letting you come here. You wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but th- this is too much for you. You're not thinking straight.
Hey, don't talk to me like I'm crazy.
Well, what do you want me to say, Ellis? That it's all fine and dandy? Because I sure as hell tried that, and it didn't work.
Screw you, Emmett. I don't need your help. No, it's you who needs me. Now, I'm the only person in this goddamn forest who is even remotely close to finding that kid. Emmett. You there? Emmett. God damn it.
No przynajmniej rymuje. O, znowu? Gdzie ty widzisz go? Piesku? O, tam, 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 tam się świeci. Tam jesteś. Czemu? Czemu? O, o, pies?
Come here, boy.
Tu gdzieś to jest. Tak. Mamy cię, łobuzie. Slenderów się naoglądał w młodości. Piesek, gdzie jesteś? No i przyżarło nas. Pies? Chodź, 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 chodź. Bullet, bullet, bullet. Bullet by mógł nakierowywać. O, na niego. Ale rozumiem, że my mamy szukać go latarką. Dobra, czyli jest jakiś patent, jak go próbować wykryć. Jeszcze walczymy, czy nie? E, Bullet, gdzie ty jesteś? Patrz po drzewach. Nie, w tamtą stronę jakby patrzył gdzieś Bullet, ale teraz tam?
Come here, boy.
No świetnie, teraz chyba wszystko. Chyba wszystko. Dobra, chodź.
Heel!
Noga, e, S M S, brak sygnału.
A message. But there's no reception. I
Bycie w ruchu jest lepsze niż pozostawanie w miejscu.
think I'm getting used to things not making any damn sense.
Mhm. Jest o dziewięćdziesiąt dziewięć procent bardziej prawdopodobne, że ci, którzy się nie poruszają, zginą. Lepiej zacznij iść. To my w takim razie zrobimy sobie przerwę pod drzewem i postoimy trochę dłużej do następnego odcinka, <laughs> gdzie wyruszymy w dalszą część przygody. Przyznam, że podoba mi się bardzo wizja tego nieznajomego, przy czym jeszcze nie do końca czuję się pewnie w tej walce, ale to wszystko do nauczenia. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej!